Siema widzowie, z tej strony ja, czyli Sezam, a to jest mój pierwszy odcinek z Grow a Garden. W tym odcinku sobie zobaczymy, co dodali w nowym update'cie, czyli Crafting Update. No, zapraszam. Okej, to dodali tak, dodali taki nowy spot do właśnie tego craftingowania. Zobaczmy, co tutaj w nim mamy. Mamy tak, nowe tego, sprinklery. Mamy tutaj takie jakby spraye, że jak pewnie to popsikamy, to stanie się na przykład chalk, pollinated lub chalk. Mamy tutaj też, możemy craftować sobie craftery, anti-bee eggi i tutaj te pack bee, a do tego pack bee przejdziemy sobie za chwilę. A, jakby co, to ten odcinek jest taki trochę niekompletny, bo była jeszcze pierwsza część tego update'u, ale nie chciało mi się po prostu jej nagrać, więc jakby no. Mamy z tej pierwszej części też nowy Swarm Event, który jest co godzinę i mamy z niego szansę na zdobycie <clears throat> takiego nowej mutacji, czyli Pollinated. Tak ona się prezentuje, na przykład tutaj na takiej nektarynce. Ona ogólnie robi, że owoc jest cały żółty. I też mamy tutaj takie coś jak taki kompresor, honey kompresor. Możemy tam włożyć sobie takiego pollinate'a i wtedy tu się nabija. Jak wbijemy 10 tego honey czy pollinated tam, to chodzi o to, że jak waga, na przykład, nie wiem, mamy wagę na przykład tego dragon fruita, to jeśli ma wagę 10, to i tu włożymy, to wtedy mamy 10 honey. Tylko musi być 10, to może być poniżej. Mamy też tutaj taki sklepik, czyli Queen Bee. U Queen Bee możemy sobie kupić różne rzeczy. Możemy na przykład sobie kupić Flower Seed Packa, nawet sobie go otworzymy za chwilkę. Możemy sobie kupić tak, Lavender Seedy, one są jednorazowe, Nectar Shady też są jednorazowe, Nectarine Seedy, one nie są jednorazowe, ale one są trochę opłacalne. <clears throat> High Fruity też są opłacalne, polecam. Pollen Radar, działa to w taki sposób, nawet wam pokażę. Kurde, że bierzecie sobie go, nie wiem, pójdźmy na przykład sobie do jakiegoś miejsca. On jest OG, o, on jest mega OP, bo nie musicie sami sobie tego zbierać. Czekajcie, na przykład, o, tutaj w takim miejscu, żeby jedno zbierać. No trochę za dużo, ale dobra. On nam ogólnie sam zbiera te wszystkie rzeczy. Czyli te pollinety, nie musimy ich ręcznie zbierać, tylko one się automatycznie zbierają. Okej. Okej, jak już sobie otworzyliśmy tego Crafted Seed Packa, to wam najpierw pokażę, co się zmieniło w stokach. W stokach zmieniło się, że mamy nowego Sugar Apple. Sugar Apple tylko mamy niestety. Więc pokażę wam, jak ono wygląda dokładnie. O, tutaj mam.
I niektórzy nazywają to, nie wiem czemu, ale Candy Blossom, ale to jest dla mnie trochę nie wiem, czemu ludzie tak to nazywają, to tylko właśnie 40 tysięcy kosztuje. Chyba że niektórzy mają jakieś inne ceny. A teraz sobie przejdźmy do Gearshopa, bo w Gearshopie trochę mamy jedną nową rzecz, ale z tamtego update'u, jeśli ktoś wie, co było w tamtym update'cie się zmieniło. Z tamtej pierwszej części zostało takie zmienione jak Friendship Pot. Friendship Pot, za chwilę wam wytłumaczę, w jaki sposób on działa. Mamy też takie coś jak Link Spray. On go się za bardzo lepiej nie używać, bo po prostu jak się czymś go popsika, to on jakby działa tak, że usuwa mutację, ale bardziej on jest potrzebny do craftowania. No i chyba z tej części to tyle. Ale dobra, wytłumaczę wam, o co chodzi w Friendshipie Pot. Ja chyba nawet kilka tam mam. Tak, mam nawet 7. I dobra, możemy sobie to dać na przykład swojemu koledze. I twój kolega musi jakby, twój kolega, musimy sobie to postawić w jakimś miejscu na ogródku. Na przykład ja bym sobie to postawił. Tutaj mam z moim kolegą na przykład, o. Bo tutaj postawione. Nie? I tak codziennie trzeba być zalogowanym i sobie klikać w to. Przyjaciel z przyjacielem. Znaczy ja sobie sam nie mogę klikać, na przykład no mój kolega musi kliknąć mi, a ja muszę mu kliknąć. No i w taki sposób tam jakaś roślinka rośnie, nie wiem, co to robi tak dokładnie. No, dobra. Jeśli chodzi o nowe sprinklery, to mamy tak. Tropical Mist Sprinkler, który nam daje, że <clears throat> są większe i szybciej rosną coconut, dragon fruit i mango i kakao i watermelon. I on go się kraftuje godzinę, ale on tylko przez 4 minuty działa, to też trzeba pamiętać. Następnym sprinklerem jest Berry Blusher Sprinkler. Daje bardzo, niby, bardzo wielką, daje, kurczę, wielką wysokość i szybciej rosną, ale on działa tylko przez 1,5 minuty. Potem mamy Fire Spritzer Sprinkler. Do niego nam jest potrzebny Master Sprinkler, kakao i Ember Lily, jeszcze Pepper. Z tym masterem to trochę chyba przesadzili, ale okej, przesadzili. Tutaj daje nam, że będą lepsze warianty, że lepsze mutacje. Na pepperze, kakao, papai. Papaja jest akurat rzadka, bo ona była z starego takiego seed packa i z Ember Lily. Następnie mamy Sweet Soy Sprinkler, czyli najlepszy sprinkler ze wszystkich, który jest chyba... Nie, nie jest jedyny, który daje nam no, jakiś eventowy owoc. Tutaj mam, on nam daje, go się trochę też trudno kraftuje pod względem masy sprinklera, bo ma masę sprinklera, a teraz bardzo rzadko się pojawia. On działa na watermelony, pumpkiny and moonmelony. Na przykład mam takiego sobie moonmelonka, nawet wam pokażę.
Okej. Taki tutaj o wielki właśnie mi wyrósł dzięki temu sprinklerowi. On jest większy ode mnie. On chyba kosztuje bilion, z tego co pamiętam. How much? Już wam pokazuję ile. Tak, bilion. Prawie 2 biliony. Więc on jest naprawdę opłacalny, ten sprinkler. Ja dzięki mu dzisiaj zarobiłem 100 bilionów. Jest naprawdę opłacalny, więc sobie go kupujcie. Następny sprinkler jest Flower Frosted Sprinkler. Go się kraftuje z Orange Tulipanów, Daffodili i tam takich. To jest w miarę prosty sprinkler, tylko że on daje jakby freeze, czyli freezuje, czyli frozen daje, nie? Mutacja. To jest dla mnie trochę słabe, ale okej. Potem mamy Salix Sprinkler, który daje szybkość i no tylko szybkość, że szybciej rośnie i to tyle. Aha, chyba jeszcze, że są większe. Tylko się kraftuje z mushroomów, beanstalków i bambo. To jest w miarę łatwe, tylko niektórzy mogą nie mieć beanstalka, ale to raczej już. A tutaj teraz mamy właśnie te spraye, czyli o to, co wam mówiłem. Mutation Spray Choke, że jak, chyba jest tylko jednorazowy, ale tego nie wiem, że jak sobie popsikacie, obojętnie co, to on się robi choke, nie? I tutaj mamy tak samo ze Pollinated, jeśli sobie coś popsikamy, to staje nam się Pollinated. Tutaj mamy na przykład Shocked, ale niestety go się chyba trochę nie opyla, bo to jest Lightning Rod potrzebny, on to się rzadko pojawia w sklepie, 250 honey i dobra. No. Tutaj no i dobra. No i zobaczcie, teraz wam powiem, o co chodzi w tym Pac-Bee. Pac-Bee działa w taki sposób, że jak na przykład sobie zbieracie owocki i nie wiem, zbieracie sobie cały ogród i nagle wam pokazuje backpack już jest pełny. No to właśnie on daje takie coś, że macie o 25 miejsc, tylko to jest pet. To nie jest jakby takie, że go se klikacie i on już od razu to macie, tylko go musicie mieć normalnie jako pet, bo inaczej nie będzie wam to działało, nie? No i chyba to wszystko, jeśli chodzi o ten update. Nie wiem, czy coś tu jeszcze takiego ciekawego dodali. Pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają te nowe owocki. Tutaj Lumira, tutaj jest Suncoil, tutaj jest Honeysuckle i tutaj mamy tego Nectar Thorn. I tak się prezentuje Violet Corn. Jeszcze mam tego Suncoila. Nie pamiętam, jak to tam się nazywał, Suncoil, czy jakoś tam. O, Succulent. Tego wam nie pokażę, bo on trochę długo rośnie, więc no i chyba to wszystko, jeśli chodzi o ten update, to wszystko dodali. No i co? Widzimy się może za tydzień, nie wiadomo, kiedy będzie mi się chciało, może na następny update, więc witam, więc ja się żegnam, nara.